Jesteśmy w miejscowości
Nieuwerkerk aan den IJssel.
niedaleko Rotterdamu, gdzie znajduje się jeden z najniższych punktów w Holandii. To miejsce znajduje się 6,74 metra poniżej poziomu morza. Może wydawać się to niewiarygodne, ale to nie jest jedyny taki punkt w Holandii. Tak właściwie to około 26% europejskiej części Niderlandów znajduje się pod poziomem morza. Dlaczego więc ich nie zalewa? Jakie megakonstrukcje chronią Holandię przed powodziami? Co mają z tym wspólnego wiatraki i kanały? Czym są poldery i groble? Postaram się odpowiedzieć na te pytania. Zapraszam do odkrywania tajemnic technologii i inżynierii, które pozwalają Holandii przetrwać na tej wysokości. Walka Holandii z wodą była nie tylko kwestią przetrwania, ale także stała się integralną częścią kultury i historii tego narodu. To długa historia innowacji, odwagi i nieugiętości, która pozwoliła Niderlandom stać się jednym z najbardziej prosperujących krajów na świecie. Od wieków prowadzą oni nieustanną bitwę z morzem, powoli zdobywając kolejne fragmenty lądu. Historia tej walki sięga XII wieku, kiedy to mieszkańcy zaczęli usypywać pierwsze groble w celu ochrony swoich domów i pól przed nawracającymi powodziami. Grobla to nic innego jak wał ziemny, wybudowany na podmokłym terenie, dzielący obszar na mniejsze części. Najdłuższa zapora tego typu w Holandii ma 32 km i można sobie nią przejechać samochodem bądź rowerem, a nazywa się...
Afsluitdijk.
Budowa tej zapory połączyła ze sobą dwie prowincje: Noord-Holland i Friesland, zamykając dopływ słonej wody i powodując powstanie jeziora IJsselmeer, które jest głównym źródłem wody dla Holendrów. W tym samym czasie powstawały także pierwsze kanały, mające na celu usuwanie wody z terenów ogrodzonych przez groble, aby powoli go osuszać. Służyły również do transportu, kanalizacji i obrony. Większość z nich zachowała się do dzisiaj i nadal służą do transportu, ale głównie jako atrakcja turystyczna. W osuszaniu terenów pomagały również wiatraki. W Europie Zachodniej pojawił się pierwsza w 1180 roku we Flandrii, to jest region w Belgii. W Holandii pierwsze wzmianki o wiatrakach pochodzą z XXI roku XIII wieku naszej ery, ale zaczęły być szeroko stosowane dopiero w XIV wieku. Młyn wykorzystuje energię wiatru do napędzania jego skrzydeł, które przenoszą ruch na mechanizmy wewnątrz. Były one przydatne do różnych zadań, takich jak mielenie ziarna, wyciskanie oleju z nasion czy przemiał różnych surowców. Jednak ich kluczową funkcją była kontrola poziomu wody poprzez odpompowywanie jej nadmiaru z terenów zalewowych oraz pomoc w systemach irygacji. Gdy woda zostanie usunięta całkowicie z danego obszaru, wtedy ten obszar nazywamy polderem. Poldery nie tylko zwiększają powierzchnię użytkową kraju, ale również są kluczowe dla rolnictwa, będąc żyznymi terenami uprawnymi. Flevoland jest najmłodszą prowincją w Holandii, utworzoną w 1986 roku po osuszeniu, więc jest jednym wielkim polderem.
Zuiderzee.
Holandia była kiedyś drugim największym eksporterem żywności, ustępując tylko Stanom Zjednoczonym. Naturalnie, że dane zmieniają się z biegiem lat i Holandia jest teraz gdzieś na ósmym albo dziewiątym miejscu. Jak to jest możliwe, że taki niewielki kraj był tyle lat na wysokiej pozycji? Dalej jest na wysokiej pozycji właściwie. Ten fenomen wynika z kombinacji czynników: łagodnego klimatu sprzyjającego rolnictwu, tradycji hodowli krów i produkcji serów, strategiczne położenie, w sensie łatwy dostęp do morza, postawienie na edukację i badania rolnicze, a co najważniejsze, żyzna gleba z odzyskanych terenów. Trudno sobie wyobrazić, że 1/4 kraju znajduje się poniżej poziomu morza. Kojarzy mi się to z mityczną Atlantydą. W zasadzie Holandia mogłaby się nią stać, przynajmniej część, jeśli zawiedzie jeden z najbardziej zaawansowanych systemów ochrony przeciwpowodziowej na świecie. W nocy z 31 stycznia na 1 lutego 1953 roku Holandia doświadczyła katastrofalnej powodzi. Silna burza nad Morzem Północnym w połączeniu z intensywnymi opadami deszczu i wiatrem spowodowała podniesienie poziomu wody i przerwanie wałów przeciwpowodziowych. Zalane zostały obszary leżące poniżej poziomu morza, prowadząc do ogromnych strat i ofiar śmiertelnych. Tragiczny los dotknął około 1800 osób, podczas gdy niemal 100 tysięcy ludzi było zmuszonych do opuszczenia swoich domów. Wiele zwierząt, w tym około 47 tysięcy sztuk bydła, również doświadczyło skutków tej katastrofy. Generalnie same straty. Ta powódź była impulsem do stworzenia systemu ochrony przeciwpowodziowej Delta Werken. Składa się on z serii tam, śluz, zapór, wałów i innych konstrukcji inżynierskich, mających na celu chronić Holandię przed podobnymi katastrofami w przyszłości. Na przykład
Zandkreekdam.
jest to zapora w Holandii, która łączy z i oddziela od.
Zuid-Beveland, Noord-Beveland, Oosterschelde, Veerse Meer,
Zbudowana w 1960 roku. Rok później zostaje zbudowana tama W sumie jest 5 zapór przeciwsztormowych, 2 śluzy i 6 tam.
Veerse Gatdam.
Natomiast budowa została ukończona w 1932 roku, czyli ponad 20 lat przed powodzią, więc generalnie nie zalicza się do Delta Werken.
Afsluitdijk,
Skoro już jesteśmy przy imponujących konstrukcjach,
Maeslantkering,
jest jedną z największych ruchomych konstrukcji na świecie. Posiada dwa ramiona o długości 210 metrów, które są ruchome. Na co dzień ramiona są otwarte, ponieważ pozwala to na przepływ statków do portu w Rotterdamie. Jednak kiedy nadchodzi sztorm i poziom wody się podnosi, ramiona automatycznie zamykają się, odcinając tym samym dopływ wody. Podobno widać ją z kosmosu. Idę to sprawdzić. Jednak nie widać tego z kosmosu. Kolejnym elementem jest
Oosterscheldekering,
9-kilometrowa ruchoma zapora przeciwpowodziowa. Składa się z ruchomych segmentów, które kontrolują przepływ wody. Bariera składa się z 65 betonowych filarów, między którymi znajdują się zasuby.
Zasuwy.
Haringvlietsluizen.
To kolejny kluczowy element tego projektu. Również jest zaporą z ruchomymi zastawkami, które podobnie jak tamy powyżej, na co dzień pozostają otwarte, między innymi po to, aby nie wpływać na bioróżnorodność. W 2009 roku nakręcono film o tej katastrofie. Nazywa się The Storm. Skupia się na losach młodej kobiety, która próbuje odnaleźć swoje zaginione dziecko po tym, jak katastrofalna powódź oddzieliła je od siebie. Film ukazuje zarówno osobiste dramaty, jak i ogromną skalę zniszczenia, jakie powódź przyniosła Holandii, oraz heroiczne wysiłki podejmowane w celu ratowania ludzi i odbudowy kraju. Oczywiście zdarzały się też inne powodzie. W 1995 roku ewakuowano około 250 tysięcy ludzi w prowincji i innych obszarach, nawet na terenie Niemiec.
Gelderland.
Wojsko, władze lokalne i ochotnicy współpracowali, wzmacniając wały workami z piaskiem. Mimo ogromnego ryzyka i trudnych warunków, zapory przetrwały i na szczęście nie doszło do katastrofy. Podobnie było w 1998 roku. Obfite opady deszczu spowodowały ewakuację w wielu regionach. W 2021 roku kolejna powódź i to na terenie Niemiec, Belgii i Holandii. Straty szacowane są na około 500 milionów euro. Te powodzie spowodowane były przez deszcz i topniejący śnieg, więc Delta Werken nie przydały się w tych przypadkach. Cały projekt służy głównie ochronie przed morzem. Wydarzenia te podkreśliły znaczenie ciągłego inwestowania w dziedzinie zarządzania wodami i ochrony przeciwpowodziowej i odpowiedź na zmiany klimatyczne i potencjalne zwiększenie ryzyka ekstremalnych zjawisk pogodowych, takich jak te powodzie. Wiele krajów, w tym Holandia, analizuje i rozbudowuje swoje strategie zarządzania ryzykiem powodziowym, aby lepiej radzić sobie z różnymi rodzajami zagrożeń powodziowych. Chociaż Niderlandy dokładają wszelkich starań, aby chronić się przed powodziami, geografia kraju i zmiany klimatu sprawiają, że on jest stale narażony na nowe wyzwania. Największym problemem może być tutaj podnoszący się poziom wody. Naukowcy twierdzą, że średnia wysokość poziomu morza na świecie faktycznie rośnie, co jest związane głównie ze zmianami klimatycznymi. Dwa główne czynniki przyczyniające się do wzrostu poziomu morza to termiczna ekspansja, woda rozszerza się, gdy się nagrzewa, i topnienie lądolodów. Na podsumowanie dodam, że Holendrzy od wieków walczą z morzem.
I wygrywają.
To, że to oglądasz, to znaczy, że dotarłeś do końca. Także dzięki wielkie za wytrwałość. Polecam sprawdzić inne moje filmy. Ten był pierwszy. Ten był ostatni, a tu jest jakiś tam. Zapraszam do oglądania i subskrybowania, tak jest, co nie?